Cześć, tu mówi Trebron. I zaczynamy. No, to mój dziewiąty odcinek. No, w ostatnim zdobyliśmy sok kano. Teraz musimy lecieć znowu na Ardię. Ardę? Nie pamiętam, to planeta. Hmm, dawno nie nagrywałem. Hmm. A, dzisiaj nie ma Kseno. On też sobie teraz dzisiaj będzie nagrywał. Jak wy to oglądacie, to będziecie oglądacie. To on wtedy będzie miał sporo wtedy filmików. Fuh, o mało co bym nie spadł. Hmm. Hmm. Arde, Ardia. No. I no to lecimy. To przewiniemy. No. I co powiedzieć, jest nam gadżet potrzebny. Niedawno właśnie wróciłem z odczulania. Tak, odczulam się. O, w ostatnim, o, co byłem w, na, w planecie Ardeja. Ardii. To je, tam, gdzie mieliśmy iść, to robiłem same felie. Chwila. Pyrositor. A, zapomniałem, zdobyliśmy sok kanon. Giń. Ciekawe, czy działa na te rekiny. Bo sok kanon tak działa, to się wsysa. I to jest twoja amunicja. Strzelasz na, tymi rekinami. No się skończyły. <laughs> O, wydychanie. Tak zrobimy. Szlak. Chwyćko. Bomba. No. I tutaj robiłem same ferie. Teraz nie będę się starał tego, mm, jak to było, skill pointa zdobyć. Tylko kasę. Szlak. Żyćko. Nie bacz się na dół. Uff. Myślałem, że znów spadnę.
I tego miejsca nie lubię. No, ale kasy jest. No. I tutaj swaliłem parę razy. W ostatnim odcinku. Nie pamiętam którym. Wiem, że to już będzie dziewiąty. Jest! Udało się. I tutaj ten nasz gadżet, który jest potrzebny. <laughs> I oto Trespasser. Ja nie powiem, on jest o wiele lepszy niż jeden gadżet w trójce. Ci, którzy grali, to wiedzą. Pierwszy to jest najbanalniejszy. No już. To jest coś takiego. Kaska. A co? Nasz winda. Spadniemy. I już. I się musimy teraz wracać. Wracam się na statek. Nie mam co powiedzieć tak naprawdę. Jeszcze się nie, roze, nie rozkręciłem. Bo to nagrywam w sobotę, a jak to wrzucę, to będzie... Nie wiem, który. A, dzisiaj może jeszcze wrzucę jeden odcinek. No, tu lecimy. Przewijaj się. Nie lubię tych scenek, bo ciężko... Nie wiadomo kiedy przewinąć. W innych częściach to kliknie się i już się przewinia. Przewija. No i jesteśmy. I mm, chwila. O, pamiętacie tamte wejścia, co spróbowałem wejść, co był Kseno? To właśnie Trespasser nam był potrzebny. Kupujemy amko. Tylko nie wiem. Nie, tam są jacyś wrogowie? Chyba nie. He? A nie, to nie to. To tam na górze. Szlak. Nie, to tam. Szlak.
No i trespasser. I robimy. Nie będę gwizdał. To tu. I już. I tutaj się zmienia muzyczka. No i tutaj trzeba uważać, żeby nie spaść. I tu teraz będzie potrzebny swing shot z większości. Kręcimy śrubą i właśnie do tego to można łatwo spaść. Ale może to zrobimy za pierwszym razem. Ale nienawidzę jednej misji na Blackwater City. Jakby co to nie spoiler. Słyszeliśmy na Ard i... Kurde. O, doleciałem, spoko. Chwilę, coś tam widziałem. A. O szlak. Nie spadłem. Lecimy, lecimy. Doleć, Ratchet. Jest. <laughs> Jaki to ma zasięg. No i tutaj trespasser. I to już będzie koniec misji. A odcinka to nie wiem. Będzie za niedługo. O. Hmm. Tak. Hmm, dwa miejsca. A, spoko. I już. I tutaj będzie ktoś. Szlak. <laughs> I tutaj jest ten. <laughs> Kung Fu raczej, raczej Clanka przestraszyło go i wysłał tego infobota, no. O, moja ulubiona planeta. Nie, stacja to jest. Kosmiczna. Dobra, za chwilę będę kończył. No, mamy Song Cannon. Ale tutaj będziemy grać jedną moją ulubioną postacią.
No. Nie wiem, co tak naprawdę mówić. Nie chcę, żeby było tak cicho. Ale dawno już nie nagrywałem. Ostatnie odcinki to były, jak ja byłem chory. To... Tamta środa? Nie, z dwa tygodnie temu. Sam już nie pamiętam. No, z dwa tygodnie chyba. Albo tydzień. Nie wiem, dzisiaj wrzucę jeden odcinek. Ale no nie lubię. Widzicie, jak się idzie i się stoi, to Ratchet tak się ślizga. Dobra, no to kończymy. Cześć.